Witam.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Antoś Orłoś, a w dzisiejszym odcinku będzie między innymi pan Jarosław Juszkiewicz, uf, czyli głos z Google Maps zastąpiony przez sztuczną inteligencję i moja petycja w tej sprawie. Antoni Macierewicz, którego się podejrzewa o poważne machlojstwa, bardzo trudne słowo, przy okazji jego podkomisji smoleńskiej i plotki a propos jego upodobań, że tak powiem, osobistych, będzie o młodych chłopakach. Podejrzana sprawa. Rozpad na lewicy. Grzegorz Braun, broniący finansów rosyjskich, szok. Dużo będzie o duchownych i ich związkach partnerskich i coś tam jeszcze będzie. Nim zaczniemy, bardzo Was zachęcam do subskrybowania tego kanału, komentowania i tak dalej, i tak dalej. Jak macie ochotę wiedzieć, co u mnie prywatnie, to link do mojego Instagrama jest w opisie odcinka gdzieś tutaj. Zaczynamy. Szanowni Państwo, to już można powiedzieć trzeci sezon tego serialu. W pierwszym ich tam mgła z brzozą poskładały. Wiadomo, finał na Wawelu, Polska jeszcze nie wie, jak bardzo się podzieli, bo nie pomnoży, jest nas coraz mniej. A propos, większość ludzi mówi, że w Polsce mieszka prawie czterdzieści milionów ludzi. Nie, nie mieszka prawie czterdzieści milionów, tylko trzydzieści siedem milionów. To nie jest prawie czterdzieści. To tak jak kiedyś obudziła mnie dziewczyna mówiąc, wstawaj, już prawie dwunasta, a była dziewiąta. W ramach ciekawostki powiem tylko, że w aglomeracji, trudne słowo, bardzo trudne, w aglomeracji Tokio mieszka również trzydzieści siedem milionów ludzi, głównie jednak Japończyków. W każdym razie w pierwszym sezonie doszło do katastrofy. Finał był na Wawelu, znaczy w Smoleńsku, ale tam później były spin-offy na Wawelu. W drugim sezonie do władzy dochodzi Prawo i Sprawiedliwość, no i już wiadomo, że jednak był to zamach. Macierewicz obliczył na puszkach i parówkach, że Tusku z Putinem się dogadali, nie wiadomo, który osobiście podkładał te ładunki, ale no wiecie, Donald jest rudy, także najpewniej by nie umiał. No i teraz czas e, przyszedł na trzeci sezon, czyli u władzy znowu Donek, co oznacza, że jednak nie zamach, a prawda, katastrofa, więc tu trzeba pana Macierewicza za te puszki i parówki e, podliczyć troszeczkę. Jest po prostu podejrzenie, że Kaczyński nakrzyczał na pilota, że ma natychmiast wylądować. Teraz tu, w te drzewa, w tę mgłę! Nie zadawaj pytań! Pokaż, jaki jesteś facet, lampasy masz i taką fajną czapkę. Ląduj, a nie kurwa mi tu!
Oszerstwa przedstawia dzisiaj pan Kosiniak-Kamysz i jego realizatorzy jego zadania. Istotą jest oszukanie społeczeństwa w sprawie zbrodni pana Putina. Istotą jest ochrona pana Putina. Istotą jest ochrona także polityki pana Donalda Tuska. To jest istotą całego tego przekazu.
No tak, tak, już, już, już spokojnie. Święty Antoni Smoleński oburzył się, bo minister obrony pan Kosiniak i jego zastępca Kamysz w czasie konferencji prasowej omówili wnioski z raportu a propos pracy podkomisji pana Macierewicza. Czego się ciekawego dowiadujemy z tego raportu? Otóż na siedmiuset dziewięćdziesięciu stronach tego dokumentu możemy przeczytać między innymi, albo przede wszystkim, że no tak średnio poszło Antoniemu i jego kolegom. No niespecjalnie dobrze oceniono ich pracę. Obadano te ich parówki, puszki, coś tam. No i wyszło, że poszło na to jeden i pół miliona złotych, w tym czterdzieści siedem milionów złotych to koszt zdewastowanego Tupolewa. Na wynagrodzenia dla kolegów wydano ponad dwanaście milionów złotych. Około milion kosztowała ochrona Macierewicza, mimo że przysługiwała mu z urzędu. No ale zawsze lepiej jeszcze, prawda, mi z kieszeni zabrać dodatkowo. Jasne, że tak, oczywiście. Czemu nie? Ja mam aż za dużo.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Z raportu możemy się dowiedzieć na przykład bardzo ciekawej rzeczy. Otóż nad ostateczną korektą edytorską raportu końcowego podkomisji smoleńskiej Antoniego Macierewicza, tego raportu, który jasno mówi o tym, że był to zamach i tam przy tej korekcie, szanowni państwo, zasiadła osoba trzecia, która nie powinna mieć dostępu do tego rodzaju dokumentów, a na pewno nie powinna ich redagować, czyli szanowna żona pana Macierewicza wraz z koleżanką.
Pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku małżonka przewodniczącego Antoniego Macierewicza oraz jej znajoma Anna Tuchowska rozpoczęły korektę edytorską załączników do raportu końcowego z prac podkomisji. Żona Antoniego Macierewicza wraz z koleżanką dokonywała ostatecznej edycji raportu, który jest oficjalnym dokumentem państwowym. Wydaje mi się, że to nie wymaga komentarza.
Z raportu Kosiniaka i Kamysza wynika również jasno, że owszem, był to zamach, ale na rozum i godność człowieka, który pan europoseł Krzysztof Brejza nazwał wyjątkowo obrzydliwym przestępstwem. Pan Brejza wskazuje, że zgodnie z ustaleniami Smoleński na przykład zgubił fragmenty samolotu, które były dowodami w śledztwie. <laughs> Zarzuca też Macierewiczowi, że proponował łapówki ekspertom, aby szybko zmienili zdanie, że jednak Tusku tam wspólnie z Putinem, wiecie, się pospawali jak ruskie tory. Kosiniaki dodają, że działania podkomisji źle oceniają we wszystkich badanych aspektach gospodarności, legalności, celowości, rzetelności, poziomu ekscytacji, atrakcyjności wizualnej. Nie był on również wystarczająco podniecający, zalotny, frywolny i ogólnie nie zachęcał do wspólnego prasowania firanek. Na podstawie tego raportu zostanie skierowanych aż czterdzieści jeden wniosków do prokuratury, w tym dwadzieścia cztery dotyczą samego Antoniego Smoleńskiego. Będzie z tego chryja.
Istotą jest oszukanie społeczeństwa.
To wszystko jednak nic, szanowni państwo. Otóż nad panem Macierewiczem, Jezu, chciałem powiedzieć Marcinkiewiczem. Swoją drogą polecam państwu film Rutkowski, Zatrzymanie Marcinkiewicza. Nad panem Macierewiczem zawisła jeszcze jedna, może nie czarna chmura, a tęczowa. Pan Piotr Krysiak, podejrzana persona, moim zdaniem, przeprowadził rozmowę z panem, który twierdzi, że Smoleński w czasie, kiedy jego żona redagowała raport podkomisji smoleńskiej, no, miał ciekawsze rzeczy do roboty, prawda?
Macierewicz stwierdził, że Polskę atakuje także Unia Europejska, która według niego mówi: my jesteśmy formacją państwową, która żąda od was rezygnacji z niepodległości oraz przyjęcia ideologii L G B T oraz przyjęcia ideologii, która jest sprzeczna z podstawowymi normami chrześcijańskimi.
Ja trzy, cztery razy byłem u tego pana. Kilkukrotnie zawoziłem mu wcześniej chłopców jego typu. Typ tego pana to chłopiec zazwyczaj od osiemnastu do dwudziestu pięciu lat z mocno owłosionymi nogami. Pan Lubi takich chłopców. Upatrzył sobie mnie podczas któregoś lata, że mam krótkie spodenki, mocno owłosione nogi i bardzo poprosił pana Witolda, żebym to ja przyjechał już osobiście sam na takie spotkanie. Takie spotkanie po mieszkaniu na Klaudyny odbyło się trzy cztery razy. Pamiętam to do, do dzisiaj.
Pozdrawiamy pana Misiewicza i Harry'ego. Generalnie do pana Krysiaka i jego rewelacji podchodziłbym ostrożnie. I może nie warto do nich podchodzić w ogóle. Tym bardziej, że no, prywatne życie pana Macierewicza to prywatne życie pana Macierewicza i y, absolutnie nic nam do tego. No chyba, że nie wiem, pan Antoni od lat by chodził i się wściekał na tęczowe towarzystwo i walczył z nim. To by się okazało, że po prostu sieje dezinformację. No, jestem ciekaw, co macie do powiedzenia na temat samego pana Macierewicza, pracy jego podkomisji i ewentualnego uwielbienia do owłosionych stóp młodych mężczyzn. Czy to możliwe, żeby ta stara łajba zakotwiczała się w skuterach wodnych? I czy to nie kolidowałoby z jego wizerunkiem obrońcy wartości chrześcijańskich i prawdziwego Polaka? Jak wiadomo, prawdziwy Polak to tylko z babą. Z chłopem to może ewentualnie pokopać piłeczkę albo machnąć browarka. No, tym bardziej jestem ciekaw, bo teraz czas... Zmyłka. Dobra, teraz czas na witaminki dobrej dla chłopca i dziewczynki i dla wszystkich osób, które chcą być zdrowsze, a w nich między innymi zwolniony głos z Google Maps, rozpad na lewicy, Budda i jego e-booki. <laughs> To śmieszne. Grzesiek Braun, który broni rosyjskiej kasy jak swojej. No i dużo będzie też o duchownych i tak dalej, i tak dalej. I coś tam jeszcze będzie. Media. Dopiero co informowałem o tym, że w Krakowie zastąpili dziennikarzy algorytmem sztucznej inteligencji, która zresztą się rozhasała i zaczęła przeprowadzać wywiady z na przykład nieżyjącą już Wisławą Szymborską, również wygenerowaną przez sztuczną inteligencję, a tu jeb! Kolejne zawieruchy. I nie chodzi, szanowni państwo, o tego wybitnego skądinąd aktora. Najpewniej kojarzą państwo głos, który od piętnastu lat prowadzi nas w aplikacji Google Maps. Jest to prawdopodobnie jeden z najsłynniejszych głosów w Polsce, a należy on do pana szanownego Jarosława Juszkiewicza, lektora i dziennikarza Radia trzysta pięćdziesiąt siedem. Google właśnie zastąpiło jego głos podobnym, acz wygenerowanym przez sztuczną inteligencję. Może aby podsumować tę sprawę, po prostu oddajmy głos samemu Juszkiewiczowi.
Byłem głosem Google Maps przez piętnaście lat. Dziękuję Wam za miliony kilometrów, które przejechaliśmy razem i za te wszystkie niezwykłe miejsca, które wspólnie odkrywaliśmy, gdy czasem dałem Was na manowce. Ileż razy słyszałem, gdzie do diabła jest to południe? Kiedyś w jednym z filmików opowiadałem, jak można znaleźć kierunki świata. Dziś pewnie dokładniej wytłumaczy to sztuczna inteligencja, która ostatnio przetacza się przez świat ludzi pracujących głosem jak wielki walec. A ja mogę własnym, ludzkim głosem powiedzieć chyba po raz ostatni. Uśmiechnij się cudnie i kieruj się na południe. Chociaż nie. Kierujcie się także intuicją i sercem, bo tego jeszcze A I nie potrafi.
W tej sprawie postanowiłem stworzyć petycję. Petycję w obronie ludzkiego głosu. Jeżeli podobnie jak ja wolicie jednak słuchać ludzkiego głosu w przestrzeni publicznej, a nie algorytmów, no to zachęcam Was do jej podpisania. Link w opisie odcinka. Influencerzy. Pan Budda, jak siedział, tak siedzi. Teraz jednak dowiadujemy się szczegółów sprawy. Co tak zainteresowało organy ścigania w tym łysolu? Cóż takiego ciekawego? Otóż okazuje się, że wraz z kolegami sprzedawali losy na swoją loterię w formie e-booków, dzięki czemu wydawnictwo płaciło podatek od e-booków w wysokości pięć procent, a nie dwadzieścia procent, jak określa prawo w przypadku prowadzenia biznesu loteryjnego. Okazuje się, że Skarb Państwa miał na tym procederze stracić nawet sześćdziesiąt milionów złotych. Grosze. <laughs> Nawet na podkomisję smoleńską by nie starczyło. Zyski Buddy i chłopaków miały wynieść w ciągu trzech lat dzięki temu około czterysta milionów złotych. Budda nie przyznaje się do zarzucanych mu czynów. Jeśli w toku postępowania zostanie, zostanie uznany za winnego, wówczas Kamilowi L. i jego współpracownikom grozić mogą kary nawet do dwudziestu lat pozbawienia wolności. Co mnie jednak najbardziej rozbawiło, albo w ogóle rozbawiło w tej całej historii, szanowni państwo, bo poniekąd jest ona zabawna. Ja przed tą sprawą nawet nie wiedziałem o istnieniu tego człowieka. Coś tam mi mignęło, że samochody rozdaje, że łysy, ale nie wiem, nic więcej. No wracając. Najbardziej mnie rozbawił fakt, że te e-booki pana Buddy, cztery, tak pokażę, to miały trzysta sześćdziesiąt osiem stron łącznie. Naprawdę <laughs> chłop musiał mieć niewiele do powiedzenia. Lewica. Szanowni Państwo, rzadko kiedy mówię tu o lewicy, bo nie bardzo moim zdaniem jest o czym mówić. Ekipa od dłuższego czasu bardzo skrupulatnie pracuje nad tym, aby wypaść z rowerka. Mam wrażenie, że jak jest o nich głośno, to tylko dlatego, że powiedzą coś, co nie podoba się światopoglądowo tym z przeciwnego obozu politycznego. Nawet jak coś tam, powiedzmy, czasem załatwią, przeważnie to się tyczy mieszkań, to i tak nikt o tym nie mówi. Generalnie oni po prostu robią wszystko, aby nie istnieć medialnie. Gdzieś tam się za prawicą zabłąkali, jeżeli chodzi o docieranie do ludzi i mam wrażenie, że się tego bardzo kurczowo trzymają, tak żeby bezpiecznie docierać tylko do swoich. Tak myślę, że przeciętnemu człowiekowi lewica kojarzy się z tym, że spadkobiercy komuchów i że bronią tęczy. W zasadzie myślę, że przeciętny człowiek gdzieś tam, powiedzmy, że z, z Iławy, pozdrawiam Iławę, no to właśnie tak postrzega lewicę. Komuniści bronią zboczeńców i chcą tanich mieszkań ewentualnie. Dla zboczeńców oczywiście. No i tu jest moim zdaniem problem lewicy, że się, że nie docierają ze swoimi pomysłami do przeciętnego człowieka, tylko do swoich wyborców. Tylko i wyłącznie. Tych samych wyborców, którzy właśnie najpewniej łapią się za głowy i się zastanawiają, co tam się odwala. Bo właśnie z partii Razem, która jest w koalicyjnym klubie lewicy w parlamencie, odchodzą aż cztery panie polityczki, tak się teraz mówi. Pani Magdalena Biejat, Joanna Wicha, Dorota Olko, Daria Gosek-Popiołek i Anna Górska. Jak się okazuje, panie nadal chcą być w klubie Lewicy i mieć jakikolwiek wpływ na politykę rządu, a z Razem odchodzą, bo już nie chcą być razem, tylko osobno. I ch...
Prawica. Tymczasem po prawej stronie, jak to po prawej stronie, albo prostsze i niższe podatki, albo Grzesiek służby, mafie, loże, ratuj się kto może, Braun. Znowu coś odwala. Tym razem nasz brunatny erudyta, w czasie kiedy Parlament Europejski głosował nad wsparciem finansowym dla Ukrainy, które finansowane ma być poniekąd przez Rosję, bo pieniądze do naszych sąsiadów popłyną z zamrożonych w Europie ruskich aktywów. W każdym razie, w czasie kiedy w tej sprawie głosowano, nagle ni stąd, ni zowąd, kto by się spodziewał? Szok i niedowierzanie. Wstał szanowny pan Gregory Braun i krzyknął: złodzieje! Normalnie mu tu przeklęty eurokołchoz i Żydzi z kieszeni ruble wyciągają, mu się to do cholery nie podoba, więc zaczął krzyczeć: złodzieje! Oskarżył parlamentarzystów, którzy byli na tak w sprawie tego finansowania Ukrainy z ruskiej kieszeni, oskarżył ich o złodziejstwo. Jak bardzo trzeba nienawidzić Polski i Polaków, jakim trzeba być małym człowiekiem, żeby teraz klękać przed Putinem. Wiara. Zmiany, zmiany, zmiany. Jak wiadomo, kler generalnie nie jest najbardziej stabilny emocjonalnie, prawda? Od celibatu do dupczenia się z kolegą na prywatce u kuzyna Marka jest naprawdę niedaleko. Teraz to, że serce duchownego zmiennym jest, udowadnia pan kardynał szanowny Kazimierz Nycz. Otóż, szanowni państwo, w zeszłym tygodniu opublikowano projekt ustawy o rejestrowanych związkach partnerskich. Oczywiście prawica i P S L się skasztaniły, że takie związki partnerskie to nie. Nie wolno takie. To zagraża instytucji małżeństwa. Nie wolno. Jeszcze zaraz chłop z chłopem, no wykluczone. Na całe szczęście nagle w obronie związków partnerskich stanął właśnie kardynał Nycz, czyli najlepszy człowiek do omawiania jakichkolwiek związków międzyludzkich.
Jakaś tolerancja wobec tego typu poglądów ludzi musi być ze strony wierzących i Kościoła. Powinno się tym osobom umożliwić zawieranie takiego związku, ale nie próbując dokonać równania istotowego między związkiem sakramentalnym czy małżeńskim zawieranym w Kościele i nazywaniem tego małżeństwem.
Uhuhu, matematyk, jakieś tam równania kreśli, prawda? Bardzo dobrze, że się wyjątkowo nie chce mieszać, aczkolwiek moja diagnoza tego człowieka trochę katolik. Natomiast jak się okazuje, jego zdanie nie jest jakoś specjalnie wiążące, bo archidiecezja, archi, trudne słowo, właśnie przekazała, że związek partnerski jest grzechem i jest moralnie niedopuszczalny. Tylko małżeństwo. Także cóż, jeżeli, nie wiem, macie właśnie pierwszą dziewczynę, albo mieszkacie ze swoim chłopakiem od lat, albo spotykacie się i poszukujecie miłości, albo po prostu dość! To jest moralnie niedopuszczalne, niedobra to dla mnie. Pan Jezus patrzy, jest głęboko oburzony. Max to jest legitne, to ksiądz z księdzem. To taki związek partnerski polegający na duchowym otworzeniu się. Reszta wykluczone w ogóle, nie ma takiej możliwości. Zostajemy w temacie. Od tysięcy, jak nie milionów lat polski rząd z naszych kieszeni zabiera dudki i daje na tak zwany fundusz kościelny. Za to prowadzą remonty, kanapki sobie robią i też się czasem, prawda, kropią. Oczywiście pan szanowny Donald Tusk obiecał, że zrobi porządek z tym funduszem, żeby się wierni sami finansowali, ale no niestety poszło gdzieś bokiem, jakiś spalony był i no i nic się w tej sprawie nie wydarzyło. Szok. Teraz, szanowni państwo, do tego okazuje się, że Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej nie ma zielonego pojęcia, na co te pieniądze, które przekazuje Kościołowi w ramach funduszu, czy kościołom, na co one idą albo biegną.
Ministerstwo nie potrafi odpowiedzieć, którym kościołom i związkom wyznaniowym finansuje składki z funduszu kościelnego. Jak odpowiedział resort, resort, resort na interpelację poselską, nie wiem, co to znaczy. Nie ma możliwości, aby to ustalić. Tak odpowiedzieli. Rzeczpospolita alarmuje, że może to prowadzić do wielu nieprawidłowości. Publiczne pieniądze mogą bowiem trafiać do podmiotów na przykład zamieszanych w działalność przestępczą. Na co padają nawet przykłady. A konkretnie jeden. E, tak mówi Rzeczpospolita, to tak jest, tak? No. No, niedobrze, szanowni państwo, że nie bardzo wiadomo, do kogo i na co idą nasze pieniądze. To niedobra dla mnie. Natomiast ja generalnie jestem za tym, aby związki wyznaniowe zbierały pieniądze od swoich wiernych, a nie z mojego portfela. Wolny rynek. Dziś zachęcę Państwa bardzo serdecznie do wsparcia zbiórki czteroosobowej rodziny, która straciła cały dobytek w pożarze mieszkania. Na całe szczęście ani rodzicom, ani dzieciom nic się nie stało, ale obecnie nie mają nic, ani ubrań, ani sprzętu domowego, no i po prostu e, całe mieszkanie wymaga generalnego remontu. Do tego rodzina na czas remontu musi wynająć mieszkanie tymczasowe. Każda złotówka jest na wagę złota, także zachęcam do wsparcia. Link do zbiórki zamieszczam oczywiście w opisie odcinka. Niemcy. U naszych ukochanych sąsiadów też problemy z wiernymi i wiarą. Otóż tamtejszy episkopat mierzy się z problemami finansowymi. Być może, a nawet na pewno, szczerze mówiąc, te problemy są spowodowane przez ponad czterysta tysięcy apostazji tylko w zeszłym roku. W tym roku liczba niemieckich wiernych powinna spaść do około dwudziestu milionów. Przypomnę tylko, że tak jak już wspominałem, w Tokio mieszka ponad trzydzieści siedem milionów ludzi. Nie wiem, ilu niemieckich katolików, ale najpewniej niewielu. Odpływ niemieckich wiernych sprawia także, że w kraju coraz częściej podnosi się temat zmian w świadczeniach finansowych dla Kościoła. Zarówno Kościół katolicki, jak i ewangelicki otrzymują środki w ramach rekompensaty za wywłaszczenia w dziewiętnastym wieku, co kosztuje kraje związkowe około pięćset pięćdziesiąt milionów euro rocznie. Słyszałem, że najlepszym sposobem na zarobienie pieniędzy, gdy się ich nie ma, jest pójście do pracy. I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za obejrzenie do końca. Dziękuję za wszystkie miłe i niemiłe oczywiście komentarze, a teraz już nie witam, a żegnam Państwa bardzo serdecznie.